Góra pięć, to tam jeździć to się nie, to się nie zała...
Czy, czyli ładny nowy obiekt, chcesz powiedzieć, tak?
A czy ładny. <laughs> Rolnicki zastępujący Lindbecka i Peter Kildemand. I jak idzie Rolnicki, na razie zamknięty w kanapce. Oj, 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 bardzo, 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 bardzo niedobrze. To się zawinął się w korkociąg, a później uderzył bokiem, barkiem, plecami w swój odskakujący od bandy motocykl. Myślę, że powinien szybko, szybko. Niedobrze, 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 ale to już na dojeździe, już mi to groźnie wyglądało, bo on trzymał gaz, mimo że był zamykany w kanapkę tutaj przez rywali, przez Szymka i przez Petera Kildemanda. Są już na pewno lekarze, banda, nieważne co z bandą w tej chwili, ważne co z Patrykiem, to jest najważniejsze dla nas, proszę Państwa. Bardzo ten e, cały wypadek wyglądał poważnie i groźnie. Widzimy, co się dzieje. Zamyka Kildemand, uderza Szymek, odprostowany na plecy najpierw z latającym motorem nad głową. No to jest właśnie w żużlu najgorsze. Żelastwo latające nad głową, numer gdzieś tam się oderwał z pleców, już po, poleciał do góry, ale teraz z tego ujęcia najlepiej będziemy tutaj chyba, myślę, mieli sam moment uderzenia. Miednica.
Wydaje mi się, że to wyglądało oczywiście bardzo groźnie, natomiast mam wielkie nadzieję, że nic mu się nie stało. Bardzo <laughs> głupio się w tej chwili czuję, bo przed chwilą chciałem go mocno pochwalić i, i uznać za wzmocnienie przeciwnika naszego z niedzielnego meczu.